A w wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na prognozę pogody. Karolina Filipkowska z nami. Witam cię serdecznie, Karolino.
Witaj.
No bardzo się cieszymy, bo się pogoda poprawi w najbliższym czasie, chociaż spodziewamy się też upałów i to takich poważnych, nawet nie wiem, czy nie największych w to lato.
Mhm. Skrajności pełno. Faktycznie z jesieni przeskoczymy do upalnego lata i ta zmiana będzie bardzo gwałtowna, wręcz z dnia na dzień temperatura podskoczy. No i to sporo. No, to niedawno jeszcze wskazania nieprzekraczające dwudziestki, a prognozy na weekend mówią o tym, że lokalnie na termometrach możemy zobaczyć nawet, uwaga, trzydzieści sześć stopni. No i to nie koniec złych informacji dla osób, które nie przepadają za upałami, bo będzie też słonecznie. To też to nasze odczucie ciepła będzie jeszcze przez te promienie słońca potęgowane. W końcu nie będziemy w polu obniżonego ciśnienia. Front atmosferyczny niże odsuwają się od granic Polski i w tym momencie dostajemy się pod wpływ układu wysokiego ciśnienia, a co za tym idzie mniej chmur, więcej słońca. Jutro w Warszawie będzie już słonecznie i temperatura rośnie jeszcze dość powoli, leniwie, ale spokojnie, te upały przyjdą. dwadzieścia pięć stopni. Gorąco nadal na Półwyspie Iberyjskim, tu do trzydziestu pięciu, a najchłodniej w Helsinkach, Sztokholmie, tam maksymalnie dziewiętnaście na termometrach. W naszym kraju dziś jeszcze gdzieniegdzie kropi deszcz. Parasole mogą się przydać w rejonie Zielonej Góry, Poznania, na ziemi łódzkiej, Rzeszów, Lublin również z opadami deszczu. Poza tym już widać stopniową poprawę pogody. Temperatura od szesnastu do maksymalnie dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu stopni. Noc ze spadkiem temperatury, tym największym w górach, tam siódemka, poza tym maksymalnie do piętnastu. Raczej bez opadów, chociaż ławica większego zachmurzenia może przemieszczać się z zachodu na wschód w, na krańcach północnych. No i głównie na Warmii, na Mazurach może delikatnie pokropić deszcz i tam kierowcy powinni zachować szczególną ostrożność. Poza tym warunki do jazdy samochodem optymalne. Kolejny dzień już bez opadów. Trochę większe zachmurzenie znów prognozowane jest na krańcach północnych, ale spokojnie, te chwile ze słońcem też będą. Za to na Śląsku, w centralnej Polsce raczej słonecznie. No i temperatura od dwudziestu jeden, a dziewiętnastu w Kołobrzegu tu najchłodniej, do maksymalnie dwudziestu czterech, dwudziestu pięciu stopni. Warunki drogowe optymalne. Pamiętajmy o, o okularach przeciwsłonecznych. Weekend ze sporą ilością słońca, opady tylko na Suwalszczyźnie i temperatura do trzydziestu dwóch w kolejnych, nawet jeszcze cieplej. Do zobaczenia.
A my sprawdzamy prognozę pogody na najbliższy czas. Karolina Filipkowska z nami. Witam cię serdecznie.
Witaj.
No, pogoda to w najbliższych dniach w Polsce rzeczywiście będzie przypominać tą, która jest w Los Angeles, czyli w mieście aniołów, tam gdzie strajkują aktorzy.
No cudownie. Myślę, że wiele osób w końcu z uśmiechem będzie patrzeć w telewizor i oglądać prognozę pogody.
No bo na taką aurę szczególnie czekają te osoby, które planują wypoczynek w najbliższych dniach i w końcu aura będzie pozwalać na wszelkie aktywności na świeżym powietrzu. Będzie słonecznie, będziemy w obszarze podwyższonego ciśnienia. No i będzie też gorąco, na co musimy zwrócić szczególną uwagę. Pamiętajmy o kremach z filtrem, nakryciu głowy, no i e, o piciu odpowiedniej ilości wody i może nie przebywaniu w tym, e, na tym słońcu, właśnie kiedy będzie operować najmocniej, kiedy temperatura będzie najwyższa, ale jeszcze najwyższa, najbliższa doba ze średnimi wskazaniami termometrów w nocy od siedmiu do maksymalnie piętnastu stopni. Sporo rozpogodzeń, chociaż na krańcach północnych będzie przemieszczać się ławica większego zachmurzenia, ale ona spowoduje opady tylko i wyłącznie miejscami na Kujawach i na Warmii. Jutro na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce poranek słoneczny, w trakcie dnia, szczególnie na Pomorzu zachmurzenie może wzrosnąć, ale opadów nie prognozujemy. Temperatura od dziewiętnastu do dwudziestu czterech stopni. Wiatr przeważnie umiarkowany, ale w linii wybrzeża może powiać mocniej. Na Warmii, Mazurach, Mazowszu i na Podlasiu podobnie. Początkowo bardzo niewielka ilość chmur, potem obłoków będzie przybywać, ale będą one niegroźne, bez opadów, temperatura dwadzieścia trzy do dwudziestu pięciu stopni. Na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie i w Małopolsce większe zachmurzenie tylko i wyłącznie w rejonie Rzeszowa. Poza tym słonecznie, a miejscami nawet bezchmurne niebo. Temperatura do dwudziestu czterech stopni. Delikatnie chłodniej w górach, ale i tak cieplej niż w ostatnich dniach. Maksymalnie na termometrach do dwudziestu jeden. Górny Dolny Śląsk, ziemia lubuska z temperaturą wyrównaną dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu stopni. Przewaga słońca. Piękna aura się zapowiada. Więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
No u nas w tej chwili mapy smogowe świecą się na zielono, co oznacza, że możemy oddychać pełną piersią. Karolina Filipkowska z nami, witam cię, Karolino.
Witaj.
Ale to nie oznacza, że ostrzeżeń dla państwa pogodowych nie mamy. Wracają burze i upały.
Dokładnie tak. W tej chwili jeszcze te porywy wiatru są umiarkowane. W linii wybrzeża wieje dość mocno, a wiatr powoduje, że powietrze jest czyste i akurat tym przejmować się nie musimy. Na pewno tą prognozą pogody na najbliższy czas będą mocno zainteresowane osoby, które z jednej strony kochają upały, bo one nadchodzą, no i te, które na wysoką temperaturę muszą uważać. Żar będzie lał się z nieba, pogoda wręcz tropikalna w najbliższych dniach. Już w weekend przekroczy w wielu miejscach trzydzieści stopni, a w kolejnych dniach, początek nowego tygodnia dokładnie, to wskazania dochodzące nawet do trzydziestu pięciu stopni, a lokalnie może być jeszcze cieplej. Do tego będzie słonecznie. Już teraz powoli się rozpogadza, a w kolejnych dniach nie zagrażają nam żadne układy niskiego ciśnienia, tym samym fronty atmosferyczne. One się odsunęły daleko od naszego kraju i w tym momencie będziemy pod wpływem układu wysokiego ciśnienia, który zapewni nam Rozpogodzenia i przewagę słońca nad chmurami. Jutro w Warszawie niewielkie zachmurzenie, brak opadów, temperatura do dwudziestu pięciu stopni. Zdecydowanie cieplej w Rzymie trzydzieści cztery, Półwysep Iberyjski od trzydziestu czterech do trzydziestu pięciu, a chłodniej w Sztokholmie czy Helsinkach, tam maksymalnie dziewiętnaście na termometrach. Noc w naszym kraju jeszcze niezbyt ciepła, bo w Zakopanem tylko siedem stopni, poza tym maksymalnie do piętnastu. Raczej e, większe rozpogodzenia, chociaż na krańcach północnych mogą przemieszczać się chmury, z których pokropić może lokalnie na Kujawach, na Warmii. Poza tym warunki drogowe w całym kraju będą optymalne. Kolejny dzień raczej z przewagą słońca. Szczególnie w godzinach porannych będziemy mogli cieszyć się dobrą pogodą. Później na krańcach północnych znów będzie przemieszczać się z zachodu na wschód ławica większego zachmurzenia, ale spokojnie, te chmury opadów nie dadzą. Dobry dzień na wypoczynek, dobry dzień na aktywności na świeżym powietrzu. Na pewno nie będziemy narzekać na zbyt wysoką temperaturę. Wskazania termometrów dające komfort termiczny od dziewiętnastu w Kołobrzegu do maksymalnie dwudziestu pięciu stopni. Wiatr przeważnie umiarkowany. W linii wybrzeża może powiać trochę mocniej. Warunki drogowe dobre. Pamiętajmy o okularach przeciwsłonecznych. Sobota z temperaturą do trzydziestu stopni, przewagą słońca. W niedzielę dopiero pierwsze opady deszczu. Na Suwalszczyźnie jeszcze cieplej do trzydziestu dwóch, powyżej tysiąca hektopaskali na barometrach w Warszawie. Poniedziałek słoneczny w całym kraju z upałem do trzydziestu czterech stopni. Od wtorku e, zaczną wypiętrzać się burzowe chmury i nadal będzie wyjątkowo gorąco, nawet trzydzieści pięć stopni na termometrach. Pamiętajmy, że lokalnie może być jeszcze cieplej, a też przypominam, że ta odczuwalna temperatura w słońcu będzie jeszcze wyższa. Jutro odczuwalna temperatura od osiemnastu do maksymalnie dwudziestu pięciu stopni, zbliżona do tej na termometrach, bo wiatr już będzie trochę spokojniejszy, więcej słońca. Biometr w końcu przejdzie na korzystny. No i sprawdźmy jakość powietrza. Możemy spokojnie oddychać pełną piersią w całym kraju. Zielone kropki, które oznaczają, że jakość powietrza jest bardzo dobra. No i ciśnienie nam też w końcu wzrosło już powyżej tysiąca hektopaskali i to też zapewnia nam taki spokój, to, że czujemy się dobrze.
Karolina Filipkowska, dziękuję.
Dzięki.